Jesteśmy w Walencji. E, jest bardzo wcześnie, jeszcze dopiero dziewiąta godzina, tak około.
Dziewiąta trzydzieści.
Dziewiąta trzydzieści już? Ja tak ten bus, ten autobus tak powoli jechał.
Dziewiąta czterdzieści. Dziewiąta czterdzieści.
Jezus. No i musimy się teraz śpieszyć, musimy poszukać katedrę tutaj w Walencji, to jest najważniejszy punkt programu, a potem zobaczymy, co dalej.
Także już wiemy, że... A potem będziemy szukać, w którą stronę mamy wracać.
<laughs> Chyba tak, bo już jest normalnie strasznie daleko do tego miasta.
To tak daleko jest, że to chyba nie wiem, czy my zdążymy dzisiaj.
No ja właśnie też nie wiem, więc musimy trochę dodać gazu. Masz gaz?
Nie mam.
No to cię zostawię tutaj.
<laughs> Gaz zostawiłam w, w, w kabinie.
No to musisz... Nie wiem, co teraz zrobisz, bo ja będę teraz lecieć. Pa.
Ja nie, ja będę pierwsza.
Jesteśmy na placu Reina, albo Reina, Reina, nie wiem, jak to się nazywa. I idziemy dalej.
Tak, już nie, bo już się w głowie kręci.
Uuu, tu, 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 tu.
Szkoda, że nie wzięliśmy sobie łyżew, bo to jest tak błyszcząca, te płytki są tak świecące, błyszczące, że tylko chyba na łyżwach można jeździć, albo no przynajmniej na jakichś zwrotkach. Po butach trzeba cały czas szurać nogami, bo można się wywalić.
Trzeba uważać. Idziemy sobie spacerkiem przez piękny park z palmami. I z czym jeszcze?
No, jakieś drzewa takie kolorowe, kwitnące. Jakieś sosny.
Nie wiadomo co.
Proszę, afrykańskie czy amerykańskie.
I z tyłu są takie palmy.
Mm,
Pięknie, nie? Jesteśmy w Centrum Kultury i Nauki. Takie wszystkie nowoczesne są budynki i idziemy je oglądać wszystkie.
Superowo tutaj jest, bardzo się nam podoba, prawda?
Tak, przyznaję, że tak.
Tu jest jakaś figura polskiego rzeźbiarza, który się nazywa?
Igor Mitoraj.
Proszę, Mitoraj.
Mitoraj, Mitoraj, Igor.
Igor.
Pełno tu palm, zieleni, wszystkich pięknych kwiatów i ptaków, które mimo że mogą wylecieć stąd i polecieć w świat, trzymają się tutaj kurczowo te, tego wszystkiego. Dziwne to. I piękne zarazem. Nowoczesne do granic możliwości.
Superowo tutaj jest. Superowo, bardzo nam się tutaj podoba. Przynajmniej mi, mamie trochę, nie wiem.
Też mam, bardzo mi się podoba, bo to jest coś, czego nigdy w życiu jeszcze nie widziałam.
Też ci się podoba?
No i zobaczyłam teraz pierwszy raz.
No ja też nie.
Wszystko zresztą, co, co oglądam, to wszystko jest po raz pierwszy pewnie, no i ostatni. Odpływamy z Walencji do Marsylii. Taki ogromny statek i, i potrafi się tak jakoś stąd wykierować na morze. Ja tego nie rozumiem, jak można... Ludzie samochodami nie umieją kierować, jeden drugiego wjeżdżą, a co dopiero takim ogromnym statkiem.
Płyniemy sobie, wieczór jest, słoneczko już zachodzi, wiaterek wieje.
Najadłyśmy się
Najadłyśmy się ciasteczek, babcia, czyli mama pizzę.
ciast. Ja pizzę.
Tylko dwie.
Nie, dwa kawałki, całe nie, tylko dwa kawałki.
A, takie malutkie, to były tylko na jeden ząb.
Ale były przepyszne,
To był tylko na jeden ząb. A te ciastka to się też w ogóle nie liczą, bo one były na pół zęba.
bo one były na pół zęba.
One były,
Ale jakie były przepyszne.
one były tylko na pół zęba, więc ja nie wiem, czy my po, teraz pójdziemy do teatru.
Czy jeszcze później przyjdziemy sobie po dwa jeszcze wziąć, czyli cztery razy.
A chyba czy... No tak, żeby był na drugi ząb, bo nie zaśniemy.
Na te drugie pół zęba.
No chyba tak.
Pięknie jest tutaj, tak, że nie chcemy w ogóle schodzić, tylko jeden dzień nam został jutro w Marsylii i ja już jestem cała w nerwach.
Jeszcze widać. Jezus kochany, nawet mi nie strasz. Nie strasz mnie!
A ty też jesteś cała w nerwach?
No nie strasz mnie, bo jakoś nie wiem.
Jesteśmy całe w nerwach już, bo nie wiem.
Chyba spać nie pójdziemy dzisiaj.
Nie, nie pójdziemy, pójdziemy na dyskotekę dzisiaj.
Tak, pójdziemy na dyskotekę.
Okej. Wow! Płyniemy przez wielką burzę, leje deszcz, pioruny trzaskają, a deszcz to normalnie tylko zacina. Jezus kochany, nie wiem, czy żywe wyjdziemy z tego. Po prostu zobacz, co tu się dzieje, przyjdź szybko.